To jest moja praca. Tutaj jest cały złom, tak.
Ale faj, fajnie. Złom firma.
Tutaj wchodzimy do wagowych.
Handlowa tam są. Tu wagowi są, a tu panowie. Dzień dobry.
A
Mamma mia, no ja wszystko bym się spodziewał, ale nie pani!
Pavarotti!
No Pavarotti, no tak, no.
Pavarotti jak to?
A sole mio! Wie pani co, ja już takiego głosu nie mam, ale lata, lata trochę wstecz naprawdę, to bym więcej zaśpiewał.
Ale pan gdzieś zawodowo śpiewa?
Nie, ja tak po prostu, no.
Samouk.
Śpiewał.
Talent, do to talent show.
Kiedyś napiłem się szklankę wina i tak jakoś mi to weszło w gardło i jest do dzisiaj.
On śpiewał z takim zespołem jak The Manga, The Chavez, The Romania, The Chavares.
Panie Jurku, pan wystarczy.
On śpiewał. Roma, The Roma. Ba, da, ba, da, ba.
Ja nie wiem, kudłaci, braciaci, bo ta trojka dla ciebie. No i trochę i po rusku, nie no, nie wiem, nie wiem, czy to się wszystko rymuje.
Pan Jurek mi kawał opowiada, a Pavarotti śpiewa.
Tak. No.
I od razu się kawał.
A i kupujemy czekolady, żeby nie schudły.
Tak, kwiat.
Tak, żeby troszkę miały ciałka.
No, tak jest.
Bo kobieta, kobieta powinna mieć trochę ciała.
Ale chodzi, nie, najważniejsze chodzi o tą...
Musi mieć tu, musi mieć tu.
Nie, ale na... tak, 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 no, no.
To takie rzeczy ludzie też do skupu przynoszą?
No też, no. No przecież, no dlatego ja...
Boże, to chyba z nędzy, nie?
No to... <laughs> No właśnie, no nie wiem właśnie, no.
Ale przecież chyba da, to nie dacie do, do przerobienia.
No nie, dlatego to, nie, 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 to jest dlatego...
Przecież to jest krucyfiks srebrny chyba.
No, no to nie, to jest taki, jak to się mówi, cynk znal się nazywa, nie, ale...
A pan się zna, czy to jest srebro, czy to jest...
Nie, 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 nie.
Nie.
Zbieraj puszki, zbieraj złom, wybudujesz sobie dom.
No. Sobie dom.
Wybudował...
Wybudujesz go ze stali, który ci się nie zawali.
Wali, no.
A pan, pan wybudował sobie dom?
No. <laughs> No nie.
Samej rdzy, sama ten.
My, no myśmy akurat nie trafili normalnie na ten okres, gdzie,
No.
Żeby można, inni sobie budowali domy.
gdzie inni se budowali, a my trafili, no ale mieszkamy w blokowiskach.
Sam się żywię, sam sobie opiorę, wszystko sobie sam porobię. Mi tam nie trzeba kobiety. Ja miałem raz jedną kobietę, ja mam dość.
Przereklamowane to jest z kobietami.
Jak?
Przereklamowane.
Ja pani inaczej powiem. Kobieta w domu to jest jak odbezpieczony granat w wojsku. Nie wie pani, kiedy to wybuchnie. No.
No.